Złodziej z przypadku to najnowszy film w reżyserii Darrena Aronofsky'ego, w którym główną rolę zagrał Austin Butler, a oprócz niego na ekranie zobaczymy takie gwiazdy jak Zoë Kravitz, Matt Smith, Regina King, Liev Schreiber czy Vincent D'Onofrio. Były baseballista wiedzie spokojne i ułożone życie do czasu, gdy zgadza się zaopiekować kotem sąsiada. Od tej chwili ścigają go gangsterzy, a on nie wie dlaczego. To jest taki film, który mam wrażenie, że jeśli ktoś nie jest bardzo uważnym kinofilem, kinomanem, to może się zdarzyć, że go przegapi, bo mnie się tak wydaje, że ja nie widziałam praktycznie w ogóle żadnej promocji związanej z filmem Złodziej z przypadku. Oprócz tego, że po prostu uczestniczę w rozmaitych tam grupach, forach i po prostu w tym siedzę, więc wiem, że taki film był kręcony i że w końcu trafił do naszych kin. I z jednej strony się dziwię, no bo Darren Aronofsky to raczej jest takie nazwisko, które przyciąga ludzi, ludzie znają to nazwisko, a z drugiej strony trochę się nie dziwię, bo tak naprawdę Złodziej z przypadku to jest bardzo dziwny film w tym, jaki jest normalny. Biorąc pod uwagę to, co do tej pory zaserwował nam Aronofsky, czyli na przykład Wieloryba, na przykład Pi, Noego, film Mother, Requiem dla snu Czarnego łabędzia, czy moje ukochane Źródło, to ten film jest tak naprawdę turbo normalny, nie chcę powiedzieć przeciętny, ale jeśli chodzi o tak jakby tematykę i sposób budowania całego filmu, opowiadania tego filmu, to można go uznać za taki bardzo prosty i nieskomplikowany. Ale to wcale nie znaczy, że nie jest to film fajny, ciekawy i taki, przy którym człowiek się dobrze bawi. Ot jest po prostu innym filmem Aronofsky'ego niż to, do czego Aronofsky standardowo nas przyzwyczaił. Dzieje się tak przede wszystkim dlatego, że nie ma tutaj jakiegoś niesamowicie nieprawdopodobnego, dziwnego, wykrzaczonego, turbo traumatycznego, tutaj gwiazdkę zostawiam, zaszywu, który powoduje, że w pewnym momencie nasz mózg się wykrzacza i my tak naprawdę nie wiemy, co się tutaj dzieje i chcielibyśmy może, żeby przestało się to dziać. Tylko jest to film, w którym trauma jak najbardziej występuje, problem jest zbudowany wokół traumy, jednym z tych problemów jest na przykład alkoholizm głównego bohatera, ale z drugiej strony film bardziej przypomina miejscami Guy'a Ritchiego, z tym, że nie jest tutaj wszystko takie nawalone i takie strasznie neurotyczne, jak czasami zdarza się Guyowi Ritchiemu. I przy tym wszystkim ten film jest naprawdę zabawny. Ja przyznam się szczerze, śmiałam się wielokrotnie w czasie seansu filmu Złodziej z przypadku. No jeśli ktoś śledzi mój kanał od dłuższego czasu, to wie, że ja jestem osobą, którą ciężko jest rozśmieszyć, więc mnie to też zaskoczyło <laughs> zasadniczo, że się śmiałam na Złodzieju z przypadku, ale było tutaj naprawdę dużo takich i sytuacji, i żarcików, słów, które padały między bohaterami, które autentycznie mnie po prostu śmieszyły. No i montaż momentami też również powodował, że to, co się działo, było tak jakby bardziej zabawne. Także scenariusz, chociaż może nie jest jakiś turbo zaskakujący, jest bardzo przyjemny, bo on mi przywodzi na myśl te takie czasy dawno, dawno temu, u schyłku lat 90., kiedy Filmy po prostu były takie jak ten film. I to jest trochę nostalgii, trochę takiego wspomnienia minionej ery, który powoduje, że po prostu jakoś podczas oglądania tego filmu zrobiło mi się cieplutko na serduszku. I myślę, że może to jest to, co Darren Aronofsky chciał zrobić innego w ramach tego, co teraz się robi, jeśli chodzi o filmy. Chciał po prostu pokazać taki film, który jest filmem zasadniczo z epoki, osadzonym w epoce, bo akcja tego filmu rozgrywa się w 1998 roku. Więc bardzo to jest akuratne, gdyby był 1998 rok, no to mniej więcej taki film na pewno by się gdzieś przydarzył w kinie i można byłoby go obejrzeć. To, co jednak oprócz scenariusza i oprócz nazwiska reżysera jest głównym fundamentem, który powoduje, że dla mnie ten film jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, to są bohaterowie i wiadomo, aktorzy, którzy zagrali tych bohaterów, bo wszyscy sprawdzają się bardzo, bardzo dobrze. Trudno się spodziewać, żeby coś tutaj wydarzyło się innego, no bo sami widzieliście, jaką tutaj mamy obsadę, więc to są wszystko turbo wyjadacze, turbo znani aktorzy, turbo zdolni aktorzy, więc trudno się dziwić, trudno oczekiwać od nich czegoś innego, że w zderzeniu z takim tytanem jak Darren Aronofsky pokażą coś, co będzie mniej niż dobre. I chociaż na samym początku, gdzieś w okolicy pierwszej połowy filmu, dla mnie na pierwszy plan wysuwa się relacja między Austinem Butlerem a Zoe Kravitz, to potem wszystko zaczyna się mieszać, bo następują rozmaite zmiany, pojawiają się nowi bohaterowie, wszystko się troszeczkę bardziej gmatwa i potem już tak naprawdę praktycznie każdy z aktorów, których wymieniłam, który pojawia się na ekranie, czy to jest Regina King, czy to jest Vincent D'Onofrio, czy to jest Liev Schreiber, czy to jest Matt Smith, wszyscy w scenach w zderzeniu z Austinem Butlerem są cudowni, a sam Austin Butler, ja jestem już przyzwyczajona do tego, że ten chłop za każdym razem mnie zaskakuje, więc wiecie, when you're least expected, expect the unexpected, bo niezależnie od tego, co on zagra, w jaką postać się wciela, co tak naprawdę ma do przekazania, to zawsze jest to bardzo interesujące i jakoś tak, ja oglądając go na ekranie w pewnym momencie tracę z oczu Austina Butlera, a zaczynam widzieć bohatera. I to jest chyba świadectwo tego, że on naprawdę bardzo dobrze robi to, co robi i ja po prostu z dziką radością obserwuję dalszą jego karierę. A jeśli miałabym kogoś jeszcze tutaj nobilitować z obsady, to Regina King tak jakby skradła mi serce, jej postać jest taka przedziwna i bardzo ciężko ją rozczytać, aż w końcu zaczynamy widzieć różne rzeczy i obrazek składa się nam w całość i no, jest to co najmniej interesujące. Także przyznam się szczerze, nie mam za wiele co do skrytykowania tak naprawdę w ramach tego filmu. Film nie jest jakiś bardzo długi, nie przekracza 2 godzin. Wydaje mi się, że to jest czas, jaki spokojnie można poświęcić w kinie bez poczucia, że jest się przytłoczonym i tak jakby wyssanym z energii, że już nie ma się siły i chciałoby się, że to się skończyło. Film jest bardzo wartki, nie zagmatwany na tyle, żebyśmy w pewnym momencie się zgubili, tylko jesteśmy w stanie spokojnie śledzić fabułę od A do B do C do Z. Wszyscy aktorzy sprawdzają się bardzo dobrze. Film jest szalenie dobrze nakręcony, wiadomo, bardzo dobrze wyreżyserowany. Tak by the way, na marginesie na tym kanale znajdziecie recenzję filmu Wieloryb, na którą serdecznie zapraszam. To nie jest w żadnym wypadku mój ulubiony Aronofsky, bo tytuł mojego ulubionego Aronofsky'ego w dalszym ciągu Zostawiam dla filmu źródło, ale tak uważam, że z jednej strony jeśli ktoś chce zobaczyć nowego Aronofsky'ego, to to jest, myślę, pozycja, do której nie muszę zachęcać. Jeśli ktoś chce zobaczyć innego Aronofsky'ego w stosunku do tego, do czego Aronofsky nas przyzwyczaił, to to jak najbardziej jest pozycja, na którą warto się wybrać do kina. Jeśli ktoś chce zobaczyć ekipę złożoną z naprawdę bardzo dobrych aktorów, którzy robią naprawdę bardzo dobrą robotę, to to jak najbardziej jest kolejny powód, żeby udać się do kina. Więc ja tutaj po prostu z czystym sumieniem daję filmowi Złodziej z przypadku ocenę 8 na 10 i uważam, że trzeba popchnąć ludzi do kina na ten film, bo to nie jest na tyle mocno nagłośniona produkcja, żeby się kolejki jakieś niesamowite ustawiały do kina. Ja byłam na premierze w piątek na godzinę 17:30 i na sali było mniej niż 20 osób, więc marnie. Więc jeśli teraz nie planujecie wybrać się do kina, bo różne rzeczy, to koniecznie postarajcie się złapać ten film gdzieś na streamingu, bo ja uważam, że jak najbardziej warto. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę dłużej, obejrzyjcie sobie jeszcze filmik albo dwa, bo jeśli będziecie to robić, to dla YouTube'a będzie to sygnał, że treści, które tu zamieszczam, są ciekawe, interesujące, wartościowe i będzie po prostu chętniej je polecał innym użytkownikom platformy, więc oglądając moje treści niejako przyczyniacie się pośrednio do tego, że mój kanał mógł się rozwijać, więc z tego miejsca serdecznie Wam za to dziękuję. No i co? Do zobaczenia następnym razem.